Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o tym, jak chronić skrzynię korbowa silnika samochodu, rodzaje ochrony, instalacja. Na końcu artykułu film o częstych pytaniach dotyczących ochrony skrzyni korbowej silnika. Artykuł o tym, jak zabezpieczyć skrzynię korbowa silnika samochodu, rodzaje zabezpieczeń, montaż. Na końcu artykułu film o częstych pytaniach dotyczących ochrony skrzyni korbowej silnika. Nowoczesna skrzynia korbowa samochodu składa się warunkowo z dwóch części. W górnej części znajduje się blok cylindrów silnika, dolna część jest przymocowana śruba i zawiera olej. Druga nazwa to miska korbowa lub miska olejowa, do której wlewa się olej w celu smarowania przekładni silnika. Jazda w terenie, po wybojach i oblodzonych drogach może doprowadzić do przebicia miski olejowej skrzyni korbowej. W najkorzystniejszym przypadku kierowca będzie musiał wymienić miskę olejowa i wlać nowy olej. Jeśli sygnał alarmowy czujnika zostanie pominięty, prowadzi to do przegrzania silnika i remontu. Połowa producentów opracowujących modele samochodów na rynek wschodnioeuropejski instaluje standardowa ochronę skrzyni korbowej wykonana z aluminium. Jednak większość samochodów europejskich i amerykańskich ma w standardowym wyposażeniu tylko plastikowe osłony przeciwpyłowe, których jedynym celem jest ochrona komory silnika przed brudem i zanieczyszczeniami. Ponadto osłona skrzyni korbowej może być wykonana z siluminu, dość kruchego materiału, który pike w przypadku silnych wstrząsów. W każdym razie instalacja ochrony na skrzyni korbowej silnika samochodowego pomoże uczynić pracę maszyny bezpieczniejsza. Słowo do producentów. Wszyscy producenci samochodów jako jedni sprzeciwiają się instalacji dodatkowego, niecertyfikowanego wyposażenia w swoich modelach. Rozumowanie jest następujące. Reduction of passive safety of the car due to violation of the permissible deformation of the body during a collision. Engineers set a parameter in the design. In a collision, the engine must escape under the car, not into the passenger compartment. Nie ma jednak wiarygodnych, zweryfikowanych faktów na ten temat. Światowe marki nie testowały gamy modeli z zainstalowana dodatkowa ochrona skrzyni korbowej, nie mierzyły reżimu temperaturowego ani nie monitorowały żywotności silnika z dodatkowa osłona. Zwracając uwagę na opinię producentów, biorąc pod uwagę stan dróg i osiągi samochodów z już zainstalowana ochrona, należy podkreślić główne wymagania dotyczące kamizelki pancernej skrzyni korbowej, wytrzymałość materiału. Panel ochronny nie powinien pękać i przebijać się po uderzeniu, dopuszczalne jest niewielkie ugięcie, które można zniwelować. Która ochrona jest lepsza? Współczesny rynek oferuje do 6 wariantów ochrony skrzyni korbowej dla jednego modelu samochodu. Najpopularniejsze są konstrukcje aluminiowe i stalowe.
Ochrona stalowa do jednego modelu można zakupić kilka rodzajów stalowej ochrony o różnej grubości. Blachy stalowe o grubości 2 do 3 mm mają dobra perforację i wystarczającą sztywność. Jest to najczęściej kupowany rodzaj dodatkowego wyposażenia ze względu na niski koszt. W zależności od rodzaju stali, osłony mogą być rowkowane. Mają one stosunkowo dużą wagę, dlatego stalowe 3 mm zabezpieczenia SA instalowane na samochodach terenowych i dostawczych o wadze ponad 2,5 tony. Przy wyborze zabezpieczeń stalowych należy zwrócić uwagę na dodatkowe ocynkowanie blachy stalowej. Materiał ten jest podatny na korozję. Osłona skrzyni korbowej wykonana ze stali nierdzewnej charakteryzuje się długim okresem użytkowania ze względu na powłokę antykorozyjna i atrakcyjny wygląd. Ma wyższa cenę niż konstrukcja stalowa lub aluminiowa. Częściej montowane w pojazdach terenowych. Ochrona wykonana z aluminium, materiał ten charakteryzuje się niska waga i najwyższym stopniem elastyczności. PO łatwo przyjmuje swój pierwotny kształt. Jest to uważane za jednoczesną wadę płyt aluminiowych, zmiękczając uderzenie, blacha nie zapewnia odpowiednio wysokiego współczynnika ochrony, jak jej stalowy odpowiednik. Stop tytanu najlepsza opcja ochrony skrzyni korbowej, której jedyna wada jest wysoki koszt i produkcja wyłącznie dla samochodów klasy premium. Materiał nie ulega korozji, jest wystarczająco lekki, elastyczny i jednocześnie sztywny. Materiały kompozytowe osłony wykonane z kompozytów SA lekkie, odporne na korozję, mają optymalna sztywność i gestość. Jedyna wada materiałów kompozytowych o niewielkim udziale komponentów wzmacniających ich składzie jest to, że osłony kompozytowe mogą rozpaść się w przypadku silnego uderzenia. Wybierając osłonę kompozytowa, należy zwrócić uwagę na minimalną liczbę ZBE. Zebra w konstrukcjach stalowych zwiększają wytrzymałość materiału na rozciąganie. W płytach kompozytowych Zibro usłuży jako dodatkowe źródło naprężeń. Montaż. Większość, 80%, płyt ochronnych jest produkowana dla określonych marek samochodów z danego roku. Montaż odbywa się w miejscach standardowych elementów złacznych. Niektóre próbki SA uważane za uniwersalne, w tym przypadku możliwe jest skomplikowane mocowanie, a jeśli ochrona nie zapewnia włazów do odprowadzania oleju, będzie musiała zostać całkowicie usunięta. Odpowiedzialni producenci produkują osłony skrzyni korbowej z plastikowymi lub aluminiowymi skrzydłami, które całkowicie blokują komorę silnika. W takim przypadku produkt zapewnia optymalną wentylację, włazy do odprowadzania oleju i mocowanie w standardowych otworach technologicznych. Wideo o częstych pytaniach dotyczących ochrony skrzyni korbowej silnika.